Jak kształtowały się ceny mieszkań deweloperskich w sierpniu tego roku na 7 największych rynkach mieszkaniowych w Polsce? O tym dzisiaj porozmawiamy w Po prostu o nieruchomościach. Aneta Kuberska, witam Was serdecznie. A oczywiście dane z monitoringu sierpniowego przedstawi nam dzisiaj Katarzyna Kuniewicz, dyrektorka badań rynku mieszkaniowego Otodom. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, przedstawię jak zwykle.
Przedstawisz jak zwykle nam te ceny. One będą jak zwykle, czyli wysokie.
W zasadzie wysokie jak zwykle, w kosmosie można powiedzieć, <laughs> szczególnie w Warszawie i Krakowie, ale mamy hit. Po sierpniu, a w zasadzie powinniśmy o tym mówić już i w lipcu, i nawet w czerwcu, czyli Trójmiasto.
Tam spadły ceny.
<laughs> Nie, wprost przeciwnie. Tam urosły ceny w tempie, które jest niespotykane na innych rynkach, bo nawet na tych najdroższych rynkach, co to znaczy najdroższy rynek? No Warszawa, 17 200 zł za metr kwadratowy mieszkania i to jest taka zmiana minimalna, jeśli chodzi o porównanie rok do roku, czyli z sierpnia tego roku do sierpnia sprzed roku, dlatego że to jest 0,1% wzrostu. No trudno tu mówić o jakimś wzroście cen, no ale poziom, na jakim ustabilizowały się ceny w Warszawie, no jest kosmiczny, 17 200. Następny rynek Kraków 16 150. No i tu mamy wzrost sierpień do sierpnia mniejszy niż 2%, ale bliski, a miesiąc do miesiąca to są naprawdę ułamki procenta, czyli te dwa najdroższe dotychczas rynki i pomiędzy nimi nagle pojawia się Trójmiasto, 16 800 zł za metr kwadratowy mieszkania w Trójmieście i najważniejsza informacja, 15% więcej niż w sierpniu 2024 roku. To jest rzeczywiście zaskakujące.
To co się dzieje w Trójmieście w takim razie? Dlaczego te ceny aż tak gwałtownie na rynku trójmiejskim rosną?
To ja zaraz o tym powiem, tylko powiem jeszcze dla równowagi, a może dla przeciwwagi o Wrocławiu, który jest jedynym rynkiem, na którym w sierpniu odnotowaliśmy spadek cen zarówno miesiąc do miesiąca, jak i rok do roku, czyli kiedy porównujemy sierpniowe ceny z 25 roku i z 2024. I te spadki oczywiście tu nie ma nic szalonego, dlatego że miesiąc do miesiąca to jest około 1%, natomiast rok do roku to oznacza spadek o 3% średnich cen wyrażonych w złotych za metr kwadratowy we Wrocławiu. To jest jedyny rynek, na którym mamy takie ujemne wartości, jak sprawdzamy ceny sprzed miesiąca i sprzed roku.
Cóż to jest spadek 3% rok do roku w stosunku do wzrostu Ponad 15% rok do roku na rynku trójmiejskim, więc nie uciekniesz z nadmorza na Dolny Śląsk. Wytłumacz, o co chodzi z rynkiem trójmiejskim.
Rzeczywiście Trójmiasto jest wyjątkowe i ono jest wyjątkowe, teraz powiem tak, nie w całym ostatnim roku. Ono jest wyjątkowe od kwietnia tego roku, dlatego że od kwietnia rozpoczęła się taka wyraźna ścieżka w górę, jeśli chodzi o średnią cenę mieszkań w ofercie. Na koniec kwietnia cena mieszkań w Trójmieście, mieszkań deweloperskich, za mieszkanie deweloperskie trzeba było zapłacić przeciętnie 15 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Obecnie 16 800. I teraz jak do tego doszło? Co się wydarzyło w tym czasie? Mieliśmy takie spektakularne jak na ten rynek wydarzenia i one polegały na tym, że na to, jaka jest cena mieszkań oferowanych przez deweloperów, ta średnia cena, wpływają dwa ważne czynniki. Jeden jest popytowy, drugi jest podażowy. I ten popytowy to jest średnia cena mieszkań, które są w danym okresie kupowane na rynku. I mieszkania kupowane w Trójmieście od kwietnia do sierpnia w 2025 roku to były mieszkania w wyraźnie niższych cenach niż średnia cena mieszkań oferowanych, czyli mieszkania w cenach niższych. A jednocześnie w tym samym czasie deweloperzy wprowadzali do sprzedaży mieszkania wyraźnie droższe od średniej, czyli zeszły nam się w tym samym okresie, a w zasadzie zeszły się rynkowi trójmiejskiemu. Takie dwa zjawiska po dwóch stronach rynku, wyraźnie droższe wprowadzane, wyraźnie tańsze od średniej mieszkania kupowane. Oczywiście nie mówimy tutaj o tych kupowanych, że one były wyraźnie tańsze, to znaczy zupełnie za bezcen, bo takich nie ma, ale w tym okresie 5 ostatnich miesięcy deweloperzy wprowadzili 3100 mieszkań do sprzedaży i ich cena przekroczyła 17,5 tysiąca, a w tym czasie kupujący zabrali z rynku 2300 mieszkań w cenie po 15,5 tysiąca. I efekt był taki, że mimo że mieszkanie, które widzimy obecnie w ofercie i ono było 5 miesięcy temu również oferowane, nadal jest w ofercie, jego cena się nie zmieniła, a mimo wszystko średnia wyraźnie wzrosła, ponieważ do oferty doszło wyraźnie więcej mieszkań droższych, zabrane zostały mieszkania tańsze. I mamy statystyczne zjawisko, które się objawia na wykresach i w danych, no przede wszystkim tym 15% wzrostem w ciągu roku. Ta linia, która nam wyznacza średnią cenę w Trójmieście, na tle innych linii dla innych rynków odbiega całkowicie od zachowania pozostałych cen. Jest to wyjątkowe.
To jest incydentalne, czy taki wzrost będzie się utrzymywał, jeśli chodzi o rynek trójmiejski?
Wydaje się, że to jest chyba niemożliwe, żeby dalej ten wzrost tak trwał, choć przed nami bardzo ciekawy okres i tutaj turbulencje, to zamieszanie na rynku, wahania cen naprawdę mogą być bardzo duże i one są związane z 11 września. Nie mam tu na myśli żadnej daty tragicznych wydarzeń, tylko mam na myśli moment, w którym wchodzą dla całego rynku, dla wszystkich deweloperów przepisy o jawności cen. Możemy obserwować zjawiska zupełnie zaskakujące na wszystkich rynkach. Musimy chwilę poczekać na to, co pokaże nam monitoring wrześniowy, ale to mogą być zaskakujące dane nie tylko dla Trójmiasta.